Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak przygotowałem przestrzeń wokół ogniska, skupiając się na usunięciu zbędnej trawy i myciu ław. To nie tylko kwestia estetyki, ale przede wszystkim praktyczności. Zatem biorę się do roboty. Cały ten obszar tutaj, ten krąg wokół paleniska, wszystko wymaga ogarnięcia. Trawa jest dosyć gęsta, więc trzeba to robić spokojnie. Wykaszam teraz przy pierwszej ławce, potem przejdę do następnej. Jak to się wszystko zmienia, od razu robi się czyściej. Świeżo skoszona trawa, od razu lepiej to wygląda. Powoli, ale do celu. Teraz muszę uważać na to drzewko. Nie chcę go uszkodzić. Koszę bardzo ostrożnie i delikatnie, żeby żyłka nie zahaczyła o korę. Tutaj koszenie musi być precyzyjne. Nie można jechać na pełnej mocy. Kawałek po kawałku, żeby wyczyścić trawę wokół niego, ale bez ryzyka dla drzewa. Trawa skoszona. Teraz pora na grabienie. Podjechałem taczką, grabie mam w ręku, trzeba to wszystko pozbierać w kubki. Zawsze to ładniej wygląda, jak jest posprzątane.
Taką trawę można jeszcze wykorzystać. Nie wyrzucamy jej byle gdzie. Trawa zebrana, to teraz ładuję do taczki. To wszystko idzie na kompost. Tam się przerobi i jeszcze będzie z niej pożytek. Teraz pora na czyszczenie ławek. Mam myjkę ciśnieniową. Jest trochę brudu po zimie, więc trzeba to odświeżyć. Zaczynam od siedziska. Ten brud, ten nalot schodzi łatwo. To wszystko, co się zebrało przez zimę. Myjka dobrze sobie radzi. Trzeba to robić równomiernie, żeby nie było smug.
Teraz oparcie. Tak samo. Dokładnie myję każdy element. Chodzi o to, żeby cała ławka była czysta. Widać różnicę. Z szarego robi się takie świeże drewno. To jest spora satysfakcja, kiedy widać od razu efekty swojej pracy. Dużo lepiej niż ręczne szorowanie. Już prawie cała ławka umyta. Tak to wygląda, kiedy brud schodzi z drewna. Ławki przy ognisku już czyste. Teraz przechodzę do stołu i ławek przy nim. Tutaj jest sporo do zrobienia. Zaczynam od blatu stołu. Brud schodzi tak samo dobrze jak z tamtych ławek. Stół jest chyba jeszcze bardziej zabrudzony. Robię to powoli i metodycznie, żeby każdy fragment był dokładnie wyczyszczony.
Teraz ławki wokół stołu też swoje przeszły. Zawsze po zimie jest najwięcej roboty, ale myjka ciśnieniowa to naprawdę ułatwia. Dużo szybciej i dokładniej niż ręcznie. Od razu widać, że drewno odzyskuje swój kolor. Myję dokładnie siedziska, potem oparcia. Całość musi być czysta. Duża różnica. Z szarego i brudnego na czyste i odświeżone drewno. To jest najważniejsze, żeby było czysto, jak się potem siedzi. Cały zestaw będzie się dobrze prezentował. Na koniec kamienie wokół ogniska. One też zbierają brud i resztki trawy. Trzeba to wszystko dokładnie wyczyścić. To jest ważne, żeby wszystko było czyste dookoła. Myję każdy kamień osobno, żeby dotrzeć do wszystkich zakamarków. Czasem trzeba przytrzymać strumień dłużej, żeby usunąć mocniejsze zabrudzenia. Całość zrobiona. Kamienie czyste, całe ognisko i jego otoczenie jest teraz gotowe do użytku. Trawa równo skoszona, wszędzie dookoła. Ławki te przy ognisku i tamte przy stole. Wszystko umyte, czyste, drewno odzyskało swój kolor. Już nie ma tego brudu ani nalotu. Stół też czysty i kamienie wokół ogniska też umyte. Wszystko ładnie wygląda. Gotowe do użytku. To już ostatnia rzecz do umycia. Te małe stoliczki. One też stoją na zewnątrz, więc zbierają brud. Trzeba je też odświeżyć. Zaczynam od tego pierwszego. Zabrudzenia dobrze schodzą, tak samo jak z ławek, a może nawet jeszcze lepiej. Myjka dobrze sobie radzi z tym nalotem. Teraz drugi. Tak samo. Wszystkie powierzchnie muszą być czyste. Myjka ciśnieniowa to naprawdę oszczędność czasu przy takim sprzątaniu. Oba stoliczki czyste. Teraz już naprawdę cały teren jest ogarnięty i gotowy. Ostatnie szlify przed ogniskiem. Żona zbiera te drobne resztki, liście.
Ja w tym czasie przygotowuję drewno. Mam tu kilka gałęzi, które trzeba pociąć na mniejsze kawałki, żeby dobrze się paliły w ognisku. Muszę je podzielić na takie, żeby pasowały do paleniska. Piła idzie sprawnie. Wszystko gotowe do rozpalenia.
Zobacz, już te rosną śliweczki.
No fajne. Trochę ich jest na drzewie.
Wiesz co? Coś to koło szura, jak jechałam, to tak jakby się ocierało.
Tak, bo muszę jeszcze poluzować tą śrubę trochę.
No już, wiem. Tam, w tamtą stronę.
Drewno już pocięte, ułożone. Trzeba to teraz dobrze podpalić. Po całej tej pracy, po tym koszeniu, grabieniu, myciu, teraz można usiąść i po prostu się zrelaksować. Ognisko się pali, jest ciepło. Wszystko zrobione, gotowe na wieczór. Warto było poświęcić ten czas, żeby przygotować to miejsce. Jest czysto i przyjemnie. Dla nas już czas na kiełbaski. Dziękuję, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym filmie.